Cześć, a dzisiaj opowiem Wam o bardzo fajnym produkcie. Jest to pierścień oświetlający, z którego ja bardzo często korzystam wtedy, kiedy wykonuję różnego rodzaju zdjęcia czy nagrania. Jeżeli zatem lubicie robić sobie zdjęcia do swojej jakiejś tam prywatnej bazy, czy po prostu publikujecie zdjęcia czy nagrania w internecie, gdzieś tam w mediach społecznościowych, no to to jest produkt, który tak naprawdę musicie sobie zakupić, ponieważ jeżeli macie taki pierścień oświetlający, no to dzięki niemu tak naprawdę w wielu różnych, każdych praktycznie warunkach jesteście w stanie zrobić bardzo dobre zdjęcie, tak? Ponieważ tego typu pierścień zapewnia odpowiednie światło, które jest tak niezbędne do wykonywania różnego rodzaju nagrań czy fotografii, prawda? A zatem jeżeli chodzi o same działanie takiego pierścienia, no to tutaj oczywiście mamy wejście odpowiednie do ładowania. No i jeżeli chodzi o przymocowywanie, no to bardzo fajny, wygodny mechanizm, dzięki któremu bez, bez problemu zamontujecie taki pierścień właśnie na, na telefonie, prawda? A zatem tutaj jak najbardziej już za prosty mechanizm plus dla tego produktu. No a jeżeli chodzi o włączanie takiego pierścienia, to wystarczy wcisnąć tutaj odpowiedni przycisk i jak sami widzicie, po wciśnięciu pojawiło nam się tutaj światło, prawda, dość intensywne. Natomiast co ciekawe, możemy tutaj w tym, w tym akurat przypadku kontrollować, że tak powiem, stopień natężenia. Tutaj mamy pierwszy, że tak powiem, stopień, tutaj drugi stopień nieco mocniejszy, no i trzeci stopień najmocniejszy, dzięki czemu to światło naprawdę fajnie oświetla daną powierzchnię. Jak sami widzicie, fajnie to jest rozjaśniane, dzięki czemu też ta jakość danych zdjęć rzeczywiście się dość diametralnie poprawia, tak? Ponieważ dane, że tak powiem, miejsca, dane przedmioty, które są fotografowane, są po prostu odpowiednio oświetlone i też ta jakość tutaj jak najbardziej bardzo fajnie się prezentuje, tak? A zatem tyle ode mnie. Ja jak najbardziej zachęcam do wyboru takiego produktu, tym bardziej, że jest to produkt dość tani, no i zawsze może się przydać właśnie do jakichś tam do jakiejś tam sytuacji, kiedy po prostu będziecie robić sobie zdjęcia czy nagrania, tak? A zatem zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.